Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy nietypowy deser, babkę z galaretek. Potrzebować będziemy pół litra mleka, 4 łyżki cukru pudru, 3 galaretki, każda w innym odcieniu, rozpuściłam w 1,5 szklance wody i pozostawiłam do całkowitego stężenia. I tutaj mam 5 łyżeczek żelatyny. Żelatynę zalewam paroma łyżkami wrzącej wody i należy pomieszać do całkowitego rozpuszczenia. A galaretki pokroimy w kosteczkę. Ja mam w naczyniu, więc pokroimy w kosteczkę. Jeżeli mamy problem, że żelatyna nie chce nam się rozpuścić, wkładamy do rondelka z wrzącą wodą i żelatyna się nam szybciej rozpuści. A teraz galaretki pokroimy w kostkę. Ja to robię, może pokażę. Nacinam wzdłuż i później kostkę. I już mam galaretkę pokrojoną w kostkę. Najlepiej jak galaretkę przygotujemy na noc. Mamy pewność, że mamy, tak to wygląda, galaretka idealnie pokrojona w kostkę. Tak, galaretkę mam przygotowaną, formę mam wysmarowaną olejem. I teraz sprawdzimy, czy już mamy płynną. No prawie mamy, rozmieszamy i połączymy z mlekiem. Żelatyna musi być całkowicie rozpuszczona. Troszeczkę mnie parzy, ponieważ była we wrzącym.
I teraz składniki połączymy i wlejemy do formy. Żelatynę dolewamy do mleka. Mieszamy. Dodajemy cukier. Jest to szybciutki deser w przygotowaniu. I dajemy do lodówki też na całą noc lub tak na 4 godziny, aby całkowicie galaretka stężała. I będzie babka z galaretek. Kolory dowolne, jakie lubimy, jakie w domu mamy, to jest bez znaczenia. I teraz będziemy naszą galaretkę wlewać do formy. I babka z galaretek powędruje do lodówki. Tak, teraz już można przelać całość. I tak przygotowana babka z galaretek wędruje do lodówki, najlepiej na całą noc. I tak oto wygląda babka z galaretek. Teraz należy ją odwrócić. No. Jeżeli mamy taki problem, to tutaj należy dać ściereczkę zanurzoną w ciepłej wodzie, bo ja tu widać ten problem będę miała. Ja spróbuję ją leciutko podważyć nożem i może będziemy mieli bez tej ściereczki, ale ta ściereczka lub wrząca woda. Tak, mamy. I tak oto wygląda galaretka, babka galaretkowa.
Tak wygląda. Jeżeli babka jest całą noc w lodówce, jest bardziej stężała. Moja jeszcze troszeczkę powinna być w lodówce. O ile Państwu przepis na babkę galaretkową się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę, jak również zapraszam na mojego bloga www.przepismamy.pl. Babka galaretkowa.